Moi drodzy, jestem nad bardzo fajną wodą, urokliwym jeziorku, bo wokół roztaczają się fajne lasy, fajny tu panuje klimacik, ale jedna rzecz, która mnie mega smuci. Mamy dzisiaj dwudziestego drugiego kwietnia. Jest to czas, kiedy ryby się mnożą, jest tarło, a zobaczcie, co tutaj się odwala. Tu, gdzie teraz stoję, to normalnie powinno być lustro wody tu aż do tych, do tego brzegu. Te kamienie wszystkie powinny być pod wodą. Po drugiej stronie trzciny, które też powinny być pod wodą, są odkryte. To jest jakaś masakra. Nie wiem, co tutaj się odwala, ale tak właśnie dba się o rybostan w naszych wodach. To wszystko powinno być praktycznie pod wodą.